Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej aktualizacji Star Stable. Słuchajcie, dzisiaj mamy aktualizację z szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I mimo że wydaje się, że jest dość małą aktualizacją, to jak się, słuchajcie, wczytamy w całą aktualizację dostępną na stronie, to jednak okazuje się, że jest troszeczkę więcej ciekawostek. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam was do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i z wszystkimi seriami na kanale. I słuchajcie, jeżeli ktoś nie wie, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to jeżeli pod tym filmikiem napiszecie hejka, pozdrowisz mnie, czyli pod aktualizacją, to na następnej aktualizacji ja was, słuchajcie, pozdrawiam. I pod aktualizacją najlepiej napiszcie na przykład swoje imię, albo ogólnie jak chcecie być pozdrowieni, czy właśnie imieniem, czy nazwą z YouTube'a. I słuchajcie, dzisiaj pozdrowienia lecą do Dafne Brivel, mam nadzieję, że dobrze w ogóle będę wszystko czytać, do Jagody W, do Leny, do Dotre oraz do Lena Tolesi. Lena Tolsi. Mam nadzieję, że słuchajcie, naprawdę to dobrze czytam. Tak jak powiedziałam, najlepiej, słuchajcie, piszcie mi imiona i wtedy będzie mi, mi troszkę chociaż łatwiej. Ale tak, słuchajcie, ten oto piękniś jest to koń Pasofino. Pasofino, dlaczego? E, dlatego, że właśnie aktualizacja jest związana z wyścigiem Guillerma Gadei, który jest dostępny dla tych koni, a stwierdziłam, że ponieważ są to nowe konie dostępne, to będą, słuchajcie, dzisiaj właśnie z nami. Znaczy będzie ten dzisiaj z nami, już mi się język plącze. Ale tak, słuchajcie, e, Guillermo jest e, w hali jeździeckiej i dlatego, słuchajcie, tutaj tak naprawdę stoimy i słuchajcie, ja teraz będę czytać całą aktualizację. A w sumie jeszcze wam pokażę, czy ja tu mam... Właśnie, widzicie, ja tu nie mam jeszcze tego wybranego, ponieważ możecie, jak kupujecie konia, wybrać sobie płeć oraz wybrać sobie e, wiek. I widzicie, ja tu jeszcze nie mam tego, ale to na pewno będę, słuchajcie, na bieżąco zmieniać za każdym razem, jak będę w nowe konie grała, albo po prostu w starsze konie, jakie gram. I słuchajcie, ja lecę z czytaniem i lecimy. Wyjątkowe zawody dla koni iberyjskich. Witaj, w tym tygodniu konie Jorviku wracają z fantastycznymi zniżkami, a do tego mamy powrót Ayli i Umbry. Tak, słuchajcie, będzie na pewno na kanale short właśnie z tymi koniami, jak nie będziecie wiedzieć właśnie jak wyglądają. I zniżki konie andaluzyjskie oraz luzytańskie będą dostępne w niższych cenach przez następne cztery tygodnie. Koń andaluzyjski jest tańszy o dwadzieścia pięć procent i kosztuje teraz siedemset piętnaście starcoinsów. Z kolei koń luzytański jest tańszy o trzydzieści procent i kosztuje teraz sześćset sześćdziesiąt pięć starcoinsów. Ceny te będą obowiązywać do środowej aktualizacji, którą udostępnimy trzeciego sierpnia. Zniżki dotyczą jedynie wierzchowców trzeciej generacji i nie obejmują koni zakupionych w aplikacji Star Stable Horses. Oferta ta idealnie się zbiega z wyścigiem.
Konie Jorviku. Guillermo Gadea reprezentuje organizatorów imprezy Konie Jorviku. Uwielbia, gdy właściciele koni pokazują swoich czworonożnych przyjaciół innym entuzjastom koni na Jorviku, prezentując po kilka ras. Tym razem podczas wizyty Guillermo w centrum uwagi będą konie iberyjskie. Wyścig Working Quatrion znajdziesz w hali jeździeckiej. Jest on dostępny wyłącznie dla koni andaluzyjskich, lusytańskich oraz pasofino, a także ich magicznych odpowiedników Sakury, Bridge, Aili, Umbry i Fau-, Fauny? Nie wiem, jak to się czyta. Jeżeli przyjedziesz na in-, y, koniu innej rasy, poprosimy cię uprzejmie o zmianę wierzchowca. Zablokowałam cię. Gdzie znajdę ten wyścig? W hali jeździeckiej. Jak zacząć? Przedstaw się Guillermowi Gadei. Jaka jest nagroda? pięćset punktów doświadczenia dla konia. Jak długo będzie dostępny ten wyścig? Guillermo zaplanował dla ciebie czterotygodniowe ściganie. Spróbuj swoich sił przed środową aktualizacją, którą udostępnimy trzeciego sierpnia. Czy ten wyścig ma jakieś specjalne wymagania? Musisz być graczem Star Rider, mieć któregokolwiek z wymienionych koni dowolnej generacji i odblokować halę jeździecką. O, widzicie, ktoś był, ktoś nas wyprzedził jeszcze z tym samym koniem. Yy, światło, kamera, akcja. A nie, tu jeszcze konie andaluzyjskie oraz luzytańskie będą dostępne w niższych cenach przez następne cztery tygodnie. I nie tylko, słuchajcie, zobaczycie zaraz, które konie będą jeszcze na przecenie. Światło, kamera, akcja. Uwaga, jorwickie reżyserki, wprowadziliśmy możliwość ukrywania konia i postaci. Możesz to zrobić zarówno wtedy, gdy siedzisz na koniu, jak i gdy na nim nie siedzisz. Dzięki temu nagrasz na-, najlepszy filmik z gry. Funkcję tę znajdziesz w ustawieniach w zakładce kreatywne i inni gracze wciąż będą cię widzieć. Niższe ceny koni Shire. Och, słuchajcie, jak ja długo to na to czekałam. Te łagodne olbrzymy są po prostu cudowne i z przyjemnością dołączą do twojej stajni. Zdobądź własnego konia Shire za jedynie czterysta siedemdziesiąt pięć starcoinsów. Znajdziesz go na targu koni. Zmiana magicznych koni Ayla i Umbra. Być może udało Ci się zauważyć, że w ostatnich miesiącach, y, Gary'ego Goldtrutha odwiedziło całkiem sporo magicznych koni. E, magicznych gości. No tak właśnie, zauważyliście, że prawie co miesiąc jest, są nowe konie, w sensie wstawiane, e, zarówno nowe, jak i właśnie z poprzednich lat magiczne konie. Mniej więcej raz w miesiącu Gary będzie miał dwa albo nawet więcej magiczne konie, których nie było na Jorviku już jakiś czas. Mamy nadzieję, że dzięki temu będziesz mieć możliwość ich zdobycia, jeśli nie udało Ci się tego zdobyć, e, zrobić wcześniej. W tym miesiącu odwiedziły nas Ayla i Ambra wraz ze swoimi księżycowymi zwierzakami. Odnajdziesz je w obozie Gary'ego w Fort Moreland, niedaleko stodoły starego Jaspera. Ayla i Ambra mogą dołączyć do twojej stajni za dziewięćset pięćdziesiąt starcoinsów. Każdy i za to samo jak konie andaluzyjskie znają krok hiszpański. By dumnie kroczyć tym krokiem, naciśnij spację, gdy Ayla i lub Ambra stają nieruchomo.
Ayla to nieśmiałe, ale niebywale oddane zwierzę, które tworzy silną więź ze swoim jeźdźcem. Koń ten uwielbia zorzę polarną, może dlatego przypomina jego własne piękne umaszczenie. Ambra kocha mrok i uwielbia obserwować świetliki, spędzając długie noce w lesie. Ten majestatyczny goniec ma bardzo wysoką temperaturę ciała z uwagi na swoją ognistą grzywę. Ponoć w dziczy można go zobaczyć jedynie przy bladym świetle nowiu księżyca. Ayla i Ambra w swojej magicznej postaci. Tu mam piękne zdjęcie. I księżycowe zwierzaki. Wraz z tymi pięknymi końmi na Jorvik przybyły dwa niezwykłe zwierzaki. Śniączy, śniący. Śniący magiczny lis i ognisty zaczarowany kot. To dobrzy znajomi Ayli i Ambry, którzy dołączą do twojej rodziny za czterysta pięćdziesiąt Starcoinsów. Będą na Jorviku wraz ze swoimi towarzyszami do środowej aktualizacji, którą opublikujemy trzeciego sierpnia. Oraz słuchajcie, te oto pięknisia, czyli właśnie, znaczy tu kurczę nie ma zdjęcia. E, właśnie i zwierzaczki, czyli ten list i kotek są dostępne, jak kupujecie, słuchajcie, Starcoinsy. Czyli pięć tysięcy Starcoinsów lub dwa tysiące Starcoinsów. Jak zakupicie, to dostajecie właśnie jakby w gratisie te, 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 te zwierzaczki. I mamy sklep z bonusami, słuchajcie, ja sobie pojeżdżę tu wokół. Dla wszystkich graczy, którzy wykupili konto Star Rider, korzystając z płatności jednorazowej w sklepie z bonusami w Moorland, dostępny jest nowy przedmiot. Admiralski czaprak do ujeżdżania jest in-, inspirowany mundurem ostatniej jorwickiej admirał. I przeniesione konie. Odrobinę przeorganizowaliśmy Jorvik, by zrobić miejsce w Forcie Pinta. Następujące konie przeniosły się z Fortu Pinta, by być ze swoimi przyjaciółmi nie należącymi do tej samej rasy. Clydesdale przeniósł się do Dundul. E, Connemara przeniósł się do gospodarstwa Brajka. Koń lipiński przeniósł się do Nowej Grani. Koń fiordzki przeniósł się do Valedej. Koń luzytański przeniósł się na wyspę Padok. Jorwicki koń gorącokrwisty przeniósł się do wioski księżycowej Sierp. Koń północno-szwedzki przeniósł się do Dundul. Dodatkowe miejsce sprawiło, że do Fortu Pinta trafiły nowe konie. Teraz gracze na wszystkich poziomach mogą kupić jednego wierzchowca każdej rasy. Koń American Paint, koń rasy Quarter, koń kuc gotlandzki, Percheron, Pasofino, koń arabski i kuc islandzki. Konie te wciąż można nabyć w miejscach, w których były wcześniej, gdzie obowiązuje standardowy limit poziomów. Po prostu chcieliśmy, by wszyscy nasi gracze mieli dostęp do niektórych z najbardziej popularnych wierzchowców. Midsummerowe przedmioty w sklepie globalnym. Wszystkie midsummerowe przedmioty zostały dodane do gl-, sklepu globalnego i od teraz będą tam dostępne. Możesz je kupić, gdy tylko będziesz potrzebować czegoś na poprawę nastroju. Nie dotyczy to przedmiotów sprzedawanych w podsezonowych sklepie Midsummer. One zniknęły na zawsze i słuchajcie, ja tu jestem załamana, bo w sumie nie wiem, które zniknęły, a ja tam kolekcjonowałam, słuchajcie, te wszystkie zestawy. No i tu już tak naprawdę koniec, czyli mamy filmik tygodnia z tymi naszymi nowymi koniami, e, które są dostępne, czyli te, ta złota rybka i ta przypominająca tą taką rybkę. I tak, w następnym tygodniu zajazd pod Wilkiem przyjmuje swoich pierwszych zagranicznych gości, ale coś jest nie tak. Życzymy wspaniałego tygodnia, całusy od zespołu Star Stable.
I słuchajcie, tak to właśnie wygląda ta aktualizacja. Jak się w miarę szybko wyrobimy, to jeszcze, słuchajcie, właśnie polecimy w niektóre miejsca, gdzie są właśnie przecenione konie, abyście widzieli, gdzie są i że są faktycznie przecenione. Ale teraz tak, lecimy do Guillerma. Hej, orety, ale hala jest dziecka. Jestem Guillermo Gadea, jeden z założycieli wyścigów monorasowych koni Jorviku. To skrót od konie Jorviku. Jeżeli tego jeszcze nie wiesz, to mała organizacja, która została powołana do życia na cześć naszych pięknych jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścigi monorasowe dla konkretnych ras koni oraz ras do podobnych cechach. Uważamy, że to idealna okazja, by jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do koni. Teraz mamy wyścig inspirowany Working Quatrion. By go wypróbować, musisz dostać konia andaluzyjskiego, lusytańskiego lub pasofino, e, dosiadać. Jeżeli chcesz wziąć udział w tych zawodach, po prostu ze mną porozmawiaj lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig, zapisując się na stojącej obok mnie tablicy ogłoszeń. Okej. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. By wziąć udział w tym wyścigu, musisz dosiadać konia andaluzyjskiego, lusytańskiego lub pasofino. Zaczynamy do dzieła. Tak, ja mam, słuchajcie, pasofino, więc y, lecimy. Ogólnie ładnie to wygląda. Y, nie będę szybko jechać, bardziej na zasadzie, żebyście widzieli, jak to w miarę przejść na spokojnie. Okej. Coś podo-, A! Jest bardzo podobny do tego, co znajduje się, słuchajcie, który był dostępny na ym, dniach Jorviku, ale to było ogólnie święto jeździeckie. Dostępne właśnie zadania były w Moorland oraz w stajni Jorvik. Więc troszeczkę właśnie tak to wygląda. Ale jest bardziej urozmaicony. I właśnie ten koń, co koło nas, słuchajcie, przejechał, to jest Ayla. Tylko właśnie w tej niemagicznej, słuchajcie, wersji. Okej, tu. Wydaje mi się, że i tak, słuchajcie, pojedziemy właśnie tam, gdzie są te magiczne konie, abyście zobaczyli, jak one wyglądają. Tak bardziej dokładnie. Okej, konie Jorviku Working Quatrion. Jak na pierwszy raz, słuchajcie, nie było bardzo źle. O, a tu macie drugiego pięknisia. Tylko że to jest jakby niemagiczna wersja. I w sumie też bym bardzo chciała te konie. Te konie są przepiękne. I nie tak? Tak. Obserwowanie twojego konia w akcji było wspaniałe. Możesz do mnie wracać bez ograniczeń, ale pamiętaj, że ten wyścig nie zostanie tu zbyt długo. Okej, dostaliśmy, widzicie, nagrodę pięćset... Yy, jak to się nazywa? Yy, pięćset umiejętności dla konia i nigdy nie mogę zapamiętać, jak to się nazywa. Ale dobra, słuchajcie, najpierw wydaje mi się, że lecimy do Morland, bo zobaczyć te magiczne konie, więc widzimy się, słuchajcie, na miejscu. Okej, słuchajcie, jak widzicie, dojechaliśmy. Ogólnie jak są jakieś problemy z mikrofonem, to ja was strasznie przepraszam, ale naprawdę nie wiem, co się dzieje, ja go nawet nie tykam, a on takie dziwne dźwięki czasem wydaje. Ale tak, jak widzicie, tu mamy kociaki i no, najnowsze konie, te dwa, a tu mamy znowu kotka i liska. Aha, nie mogę tak wam pokazać. Na pewno będzie zdjęcie na miniaturce, albo jeszcze właśnie mówię, zrobię shorta z ty, tymi pięknisiami. I tu mamy, słuchajcie, właśnie Aylę i Ambrę. To będzie Ayla. I słuchajcie, ona wygląda tak. W normalnej postaci wygląda tak. Czyli jest takim po prostu, można powiedzieć, szaro, szaro, szarawym konikiem. Siwym, przepraszam. I słuchajcie, ona wygląda tak. Jak widzicie, yy, od razu mówię, jak ktoś nie wie, żaden magiczny koń nie może zmienić ani stylu grzywy, ani stylu ogona. Więc słuchajcie, lecimy. Mamy bezczynność. Stęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny, czyli to jest ten ruch hiszpański. I słuchajcie, tak to wygląda. Jak widzicie, no jest piękny ten koń. I ja tak mam na, mam na sto procent tego konia, bo widzicie, już mi tu pisze, że już posiadasz. I on jest za dziewięćset pięćdziesiąt star coinsów, więc słuchajcie, już tak lecimy teraz w drugą stronę, abyście widzieli, jak ten piękniś wygląda. Więc tak to wygląda. Jest tu przegląd rasy. Tak, możemy jeszcze tak zrobić. Czyli mamy Ambrę. Umbra, Ambra, nigdy nie wiem, jak to się czyta, ale wydaje mi się, że jednak Ambra bardziej. I słuchajcie, tak właśnie wygląda w niemagicznej wersji. Również jest przepięknym bardzo koniem. Naprawdę strasznie mi się ogólnie te konie, magiczne konie podobają, więc nie dziwcie się, że mi naprawdę brakuje może dwa, trzy, które już nie są tak naprawdę dostępne w grze. Więc tak, lecimy teraz. Bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. No pięknie, słuchajcie, wygląda. I teraz zmienimy umaszczenie i lecimy dalej. Czyli mamy szybki galop, galop, cwał, kłus i stęp i bezczynność. No i tak, słuchajcie, one wyglądają. Wszystkie są po dziewięćset pięćdziesiąt star coinsów. I słuchajcie, tak jak mówiłam wcześniej, kociaki możecie dostać, jak kupicie któryś z pakietów star coinsów. A teraz, słuchajcie, lecimy tutaj do, na targ Ferdynanda, więc zaraz się widzimy. I słuchajcie, jesteśmy na targu Ferdynanda. Dlaczego bojże? Ponieważ tu mamy na przykład konia Shire.
I uwaga, są za czterysta siedemdziesiąt pięć Star Coinsów wszystkie. Więc słuchajcie, będziemy je wszystkie oglądać. I to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O matko, ich jest osiem. O, ja cię kręcę. Słuchajcie, mam y, ogólnie wszystkie konie magiczne w wersji Shire. Znaczy na podstawie koni Shire. Ale kurczę, nie sądziłam, że ich jest aż, aż osiem. Dobra, słuchajcie, lecimy po kolei po prostu. Czyli mamy bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop, szybki galop. Aha, i nie ma ruchu specjalnego. Teraz mamy takiego pięknisia i w sumie czekajcie. Ok, jakby zaczniemy troszeczkę od początku, czyli będę wam mówić ogólnie, jakie to są, słuchajcie, maści. To jest maść gniada. Tu mamy kolejnego pięknisia i tak, mamy bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i nie mamy ruchu specjalnego. I ten oto piękniś jest maścią kasztanowatą. Teraz lecimy kolejnego, czyli mamy bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop i szybki galop. I słuchajcie, ten piękniś ma maść karą. Teraz mamy tak, bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop i szybki galop. I tutaj mamy znowu maść siwą. I dalej. O, jaki ładny. Bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop i szybki galop. I słuchajcie, ten piękniś ma y, maść karo z srokatą. Tak, karo srokatą. Teraz mamy takiego siwego i wydaje mi się, że to ogólnie będzie siwy, ale mogę się mylić. Więc tak, bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop i słuchajcie, szybki galop. I tu mamy maść siwa jabłkowita. Mówiłam, że się pomylę. I zostały nam, słuchajcie, ostatnie dwa. Czyli, czyli mamy, słuchajcie, tak. Bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop, szybki galop. I słuchajcie, o, to jest maść srokata i w sumie się, słuchajcie, pomyliłam, bo ten tutaj, nie, nie, ten to jest dobrze. I tu mamy, o jaki ładny, bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop i szybki galop. I słuchajcie, ten oto piękniś ma maść gniada jabłkowita. Tak. I no nie mówcie mi, że nie są przepiękne. Są piękne. Ale powiem wam, że tak jak wam pokazywałam, to nie wiem, czy będę je kupować. Najwyżej kupię je sobie poza odcinkiem.
No ale widzicie, jak wyglądają, tak? Jeżeli piszcie mi, czy będziecie w ogóle kupować któregoś Shire. Yy, więc tak, yy, chyba że słuchajcie, jednego kupię, tak żebyście widzieli, jak wygląda ta cała yy, animacja. I w sumie wydaje mi się, że, że ja kupię, słuchajcie, właśnie tego. To jest generacja ogólnie, słuchajcie, druga. Więc słuchajcie, spersonalizuj. I słuchajcie, widzimy się, jak tu wszystko poukładam. Ok, i słuchajcie, wybrałam taką nazwę, czyli będzie Alpha Bear, czyli w tłumaczeniu y, Alfa Niedźwiedź. Coś takiego. Wydaje mi się, że fajna jest ten, ta nazwa, więc uwaga, kup konia. Tak. I tak jak słuchajcie, o Jezu, jak ja lubię te scenki. No nie są piękne, ale tak, słuchajcie, na razie kupuję tylko tego, najwyżej poza odcinkiem jeszcze któregoś, słuchajcie, zakupię. To jest w ogóle na sto procent. Więc słuchajcie, teraz, tak, wyślij do stajni. Więc słuchajcie, teraz będziemy lecieć do... Okej, i słuchajcie, jesteśmy na wyspie Padok, więc tutaj mamy konia lusytańskiego, jeśli dobrze pamiętam. Tak, koń lusytański, Lusitano i mamy tutaj, słuchajcie, w ogóle przegląd ras dostępnych. No i mamy tylko właśnie te konie lusytańskie. No i mamy cztery. Czyli mamy tutaj pierwszego pięknisia i mamy, słuchajcie, po kolei lecimy, czyli tak, wstęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. I słuchajcie, ten oto piękniś jest to złoto szampański i jest naprawdę, słuchajcie, piękny, nie sądzicie? Ale dobra, lecimy, bo mamy jeszcze cztery maści i widzicie, że są za sześćset sześćdziesiąt pięć starcoinsów. Teraz mamy tutaj takiego oto pięknisia i to jest maść jelenia. I tak mamy bezczynność, wstęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. No wygląda przepięknie, bardzo mi się podoba ten koń. Ogólnie wszystkie lusytańskie konie, czyli Lusitano, mi się bardzo podobają. Teraz słuchajcie, mamy takiego pięknego czarnego i jest to kary. I lecimy po kolei, czyli mamy bezczynność, wstęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. Tak wygląda. I ostatni piękniś jest to koń Izabelowa, to Palomino, tak. I słuchajcie, mamy stęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. I słuchajcie, w sumie wam powiem, że mnie bardzo kusi, aby kupić tego albo tego.
Ten jest piękny, ale w sumie ten też, ten jest taki nietypowy, cały taki. I chyba, słuchajcie, ja go kupię. Tak, spersonalizuj kup, tak, dzisiaj mamy e, trzy konie jeszcze ten kupię. Nie, słuchajcie, żartuję, kupię najprawdopodobniej jednego andaluzyjskiego, ale to, słuchajcie, zaraz się widzimy, jak dam mu imię. Okej, i słuchajcie, wybrałam takie imię, czyli będzie Gold Princess, czyli e, Złota Księżniczka. No nie, nie sądzicie, że jest po prostu przepiękna. Tak, i to, słuchajcie, będzie klacz, więc uwaga, kup konia. Tak, na pewno. I ta piękna scenka. A czemu on tak się świeci? Takie było? Eee, chyba nie, ale słuchajcie, dobra, wyślij do stajni. I słuchajcie, teraz lecimy zobaczyć konie andaluzyjskie, więc widzimy się zaraz. Okej, słuchajcie, przywędrowałam tu i teraz muszę, słuchajcie, tu mamy konia andaluzyjskiego i tu mamy od razu pokazane wszystkie. Więc słuchajcie, lecimy po kolei, czyli mamy bezczynność, stęp, kłus, cwał, galop i szybki galop. I mi się, i ha, jeszcze ruch specjalny. I zobaczcie. Pięknie. I tu mamy siwa jabłkowita, generacja oczywiście trzecia. Kolejny piękniś mamy taki i jest to cisawa, również generacja trzecia, czyli mamy występ, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. No ten też jest piękny. Ok, teraz mamy, słuchajcie, siwą, czyli taki klasyczny, bialutki generacji trzeciej. I mamy stęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. Kolejny piękniś, czyli tutaj mamy perlino, taka maść. I słuchajcie, lecimy stęp, kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. I zostały nam jeszcze dwa, choć ja widzę, że jest ich troszkę ym, więcej. No ale dobra, lecimy teraz z tego i ten oto piękniś jest to kara przydymiona, generacja trzecia. I on jest właśnie podobny bardzo do, do Umbry, Ambry.
Tak, i mamy kłus, cwał, galop, szybki galop i ruch specjalny. No pięknie. I mamy ostatnią, czyli karą. No i też piękny, taki mroczny wręcz koń. Mamy stęp, kłus, cwał, galop i szybki galop i oczywiście ruch specjalny. I słuchajcie, czy ja w ogóle jakiegoś tego pięknisia mam? Ogólnie rzecz ujmując, wydaje mi się, że skoro one są przeceniane, to możliwe, że generacja pierwsza będzie wycofywana. Ogólnie mam nadzieję, bo jak widzieliście wcześniej, są Shire na dość dużej przecenie, bo normalnie Shire kosztowały dziewięćset pięćdziesiąt star coinsów i to druga generacja, więc najprawdopodobniej za niedługo zobaczymy możliwe trzecią generację Shire, co by mnie bardzo ucieszyło. Ale słuchajcie, chcę chociaż jednego andaluzyjskiego kupić, bo technicznie nie mam takiej klasycznej rasy, tylko mam jednak y, tą magiczną. Mam taką, słuchajcie, rozkminę, ale powiem wam ze szczerą szczerością, że ja jestem typem osoby, która lubi czarne konie. Bardzo lubię czarne konie, ciemne konie. I fakt, że czasami kupuję te jasne, ale kupuję dlatego, że mam ich mało. Więc wydaje mi się, że dzisiaj jednak kupuję tego pięknisia, czyli to jest... W ogóle, jakie to są jeszcze rasy? Aha, łytekańskie, właśnie andaluzyjskie, hanowerskie. I tu są dwa lusitańskie? O, widzicie? A czy ja mam? Ja mam chyba tego. Nie? O, ja cię. Ale dobra, słuchajcie. Yy, powrót. Ale nie do tego konia, tylko do tego. Chyba że tego może. Nie, tego. Dobrze, więc słuchajcie, spersonalizuj kup i zaraz się widzimy. Okej, i słuchajcie, nazwa będzie Night Legend, czyli y, w takim wolnym tłumaczeniu moim y, Nocna Legenda. Więc słuchajcie, y, kup konia. No i widzicie, że dzisiaj y, troszkę aż trzy konie kupiłam. O, jaki piękny. No piękny. Naprawdę, ale dobra, klikamy wyślij, słuchajcie, do stajni. I słuchajcie, tak, wydaje mi się, że w ogóle w tym momencie już kończymy filmik, bo zobaczcie tak, cała aktualizacja mamy zrobioną, mamy trzy zakupione przeze mnie konie i widzicie, że są faktycznie na promocji. Wydaje mi się, że jeszcze Shire poza odcinkiem sobie jeszcze kupię. Więc tak, ja mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami i należeć naszej wielkiej rodzinki. Piszcie mi, czy kupujecie jakiegoś konia teraz na przecenie, a może planujecie jeszcze jakiegoś innego kupić, a może już kupiliście. Trzymajcie się ciepło i pa!